I myślę o tym, że żeby właśnie poczuć to ciało i pokazać mu, że jest się bezpiecznym, no to warto zadać jakieś pytanie, warto zacząć tą rozmowę. Rozmowę, co u ciebie? To jest ta rozmowa, która zmienia. I to jest pytanie fajne, otwierające rozmowę. Zazwyczaj pewnie zadajemy je swoim przyjaciołom, rodzinie. No ale czy pytamy siebie o to, co u ciebie, tak? Co u ciebie, Aniu? Co u ciebie, ciało? Co ja dzisiaj czuję? Bo myślę, że możemy się przyjrzeć takim dwóm wariantom życia, dwóm porankom, które pokazują, jak to jest, kiedy no właśnie jestem w tym trybie przetrwania, kiedy jest dużo chaosu, kiedy próbuję kontrolować wszystko, kiedy tych rzeczy jest tak dużo, że nie wiem, jak sobie z tym poradzić, bo nie pytam siebie, bo nie mam dobrego kontaktu ze sobą. No i może wyglądać to tak, że budzisz się już rano, ale czujesz, że jesteś zmęczona, zmęczony, że ta noc nie przyniosła regeneracji, że może szczypią oczy, to jest jakiś sygnał ciała, może jest ciężko w brzuchu, albo ogólnie w całym ciele jest jakoś tak mało przyjemnie. Pojawiają się jakieś myśli, emocje, stres, że trzeba do pracy i pojawia się takie o nie, znowu do pracy. W ogóle po co to wszystko? Przecież to jest jakiś dzień świra, codziennie to samo. No ale wyobraźmy sobie, że może być też drugi poranek i ten poranek może wyglądać tak, że budzisz się i wraz z pierwszym oddechem po prostu pojawia ci się delikatny uśmiech na twarzy. Bierzesz kolejny wdech, przeciągasz się, przeciągasz swoje ciało i czujesz, że je masz. Czujesz, że żyjesz, czujesz, że tym zarządzasz, że to jest w twoich rękach, w twojej mocy twoje życie. I cieszysz się, że możesz kolejnego dnia coś fajnego zrobić. Czujesz właśnie takie wyspanie, regenerację, ekscytację kolejnym dniem, możesz się przywitać, cześć zasłony, cześć pokoju, cześć lodówko, bo tam czeka już śniadanko, więc, więc jakby wszystko, co to, to, co cię otacza, działa na twoją korzyść. No i możesz oczywiście się też dotknąć, tak, przywitać z tym swoim ciałem albo zapytać, jak się masz i powiedzieć mu, no ja też wspaniale, dobrze, że ty też wspaniale. No i tu myślę, zaczyna się właśnie ta część właściwa budowania relacji ze sobą, bo dla mnie relacja każda opiera się na zaufaniu. I pomyślcie proszę przez chwilę, pomyśl proszę przez chwilę, czy twoje ciało może ci ufać?